Witajcie na kanale Kowalscy Team w serii Ale Dziura! Dzisiaj idziemy do jaskini Kryspinowskiej zobaczyć najnowsze odkrycia. Oglądaj film do końca. Na końcu filmu mam dla Ciebie bardzo istotną informację. Partie wstępne jaskini przez wiele dziesięcioleci były używane jako wysypisko odpadów, o czym możecie się właśnie przekonać. Dawno, dawno temu ta dziura była cała zasypana śmieciami. Zresztą jeszcze to widać. O, kilka podków.
Będziemy szli tam, w tamtą stronę.
Pierwsze pisemne wzmianki o jaskini Kryspinowskiej pochodzą z tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Wtedy była ona nazywana Grotą w Kryspinowie. Jaskinia została dokładnie opisana w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku przez Kazimierza Kowalskiego, a następnie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym. Jaskinia ta jest licznie opisywana w przewodnikach turystycznych i oznaczana na mapach. Zobaczcie, jak przepięknie myte są tu korytarze. Wystają z nich krzemienne buły i spreparowane gąbki. Piękna sala. Zobaczcie, jaka niesamowita jest faktura tych skał.
Tam jest korytarzyk, co prawda on ma z półtora metra, dwa metry.
Mhm.
Eee, wchodzi się wspinając. Tutaj jest oczko, przez które udało mi się przejść. Łączy się ono z korytarzem z tej strony. Tu. Wchodzimy w korytarz. I to y, na mapie to są partie te po prawej stronie. Tutaj jest korytarzyk, który kontynuuje się w lewo. Na końcu jest komora, w której zmieszczą się trzy osoby. I bardzo ciasny korytarz, do którego nie wchodzi głowa z kaskiem. Moje ciało tam w ogóle nie wchodzi. Który prawdopodobnie kontynuuje się z, korytarzu, z korytarzykiem tutaj na dole. Jest bardzo ciasno. E, ja tam nie przejdę. Dalej. Tutaj mamy wejście do komory właśnie z wodą, na której środku jest kamień i dalej też korytarzyk.
Ale nie wiem, czy już nie będzie zalany.
Jest zalany już. Poziom wody jest dość wysoko.
Tu z tej strony wchodzimy w jeziorka. Będzie pierwsze jeziorko, potem będzie kolejne z dość ciasnym przełazem i dalej jedna z największych części partii tej jaskini. Tutaj jakbyśmy sobie poszli, tak jak, tak jak wchodziliśmy tu, drugie wejście z tej strony jest bardziej niebezpieczne.
Tu się zaklinujesz. Musisz przejść bardziej w, w prawo swoją.
Tutaj wchodząc w tą dziurę,
Mhm.
Przejdź w prawo i ci nogi pokieruję.
skręcając od razu w prawo, połączymy się
Dobra? I drugą nogę postawisz obok.
z tą częścią, tylko przejdziemy bez jednego jeziorka. Dalej idąc prosto, wejdziemy do góry i zaciskiem wchodzimy w to śmietnisko, które widzieliśmy na początku. Wychodzi się tam kawałek dalej i obok jest przejście do partii, e, ja to mówię lew, lewych. I tam jest dość duże jeziorko i są jedne z najciaśniejszych partii, jakie tu spotkałem. Gdzie moja miednica wchodzi tylko w jednej pozycji.
Pierwszą obszerną dokumentację jaskini sporządzili panowie Baryła i Górny w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, a później w dwa tysiące dziewiątym została ona zaktualizowana. Zobaczcie, tu mamy jedno jeziorko. Jaka czyściutka woda. Ogólnie na Jurze dosyć rzadko występują jeziorka, a tutaj jest ich bardzo sporo. Niesamowite. Cały klimat ta woda daje tej jaskini. W jaskini pojawiają się również liczne jeziorka, nad którymi trzeba przetrawersować lub je w jakiś sposób ominąć. Ich głębokość sięga od kilku, kilkudziesięciu centymetrów, nawet do kilku metrów. Największą ciekawostką tego miejsca jest, że w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku stwierdzono właśnie tu stanowisko studniczka tatrzańskiego. Próbowaliśmy go dzisiaj wypatrzyć, niestety bez powodzenia. W całej jaskini nacieki praktycznie w ogóle nie występują. Można je zobaczyć jedynie w niewielkim fragmencie starych partii. Są tam niewielkie makarony i w jednym miejscu szklą się małe polewy.
W tym miejscu są jedyne w, stare, w starych partiach polewy. Tu drobne formy. I wcześniej nad jeziorkiem wisiały właśnie też takie sople. No i w sumie tyle.
Tutaj jaskinia jeszcze się kontynuuje. Jest przejście do partii. Tam jest dość duże zawalisko. Ten przełaz muszę pokonać na wydechu, bo inaczej się nie mieszczę.
Stare partie jaskini należą do tych ciaśniejszych i tu raczej łatwiej będą miały osoby chudsze i bardziej sprawne.
Jest jeszcze drugie przejście, co prawda bardzo kanciaste.
Faktycznie kanciaste.
Tutaj jest przejście, dość ciasne. Tu byśmy weszli do głównej sali. Także jak chcesz spróbować, to śmiało.
Walory przyrodnicze jaskini były dostrzegane od dawna, dlatego wielokrotnie postulowano, aby objąć ją jakąś formą ochrony prawnej. Pierwsze sugestie o ochronę tej jaskini pojawiły się już w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku. W marcu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku Zarząd Zespołów Parków Jurajskich zlecił sprzątanie terenu, jak i jaskini, ogrodzenie jej oraz postawienie tablicy informacyjnej przed otworem wejściowym. Dopiero w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku jaskinia została uznana za pomnik przyrody. W zapiskach z dziewiątego czerwca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku można przeczytać, że jaskinia jest udostępniona do zwiedzania, ale wyłącznie w sposób kulturalny. Tak napisał prezydent Krakowa. Także byle kulturalnie. A jakby ktoś w ogóle nie wiedział, to oto Radek, Radek Sonicki. Zobaczcie, ile pięknego wykrystalizowanego kalcytu w formie takich małych kalafiorków. To jeszcze nawet nie grzybki, ale takie kalafiorki malutkie. Takie bielutkie. Bardzo ładnie to wygląda. Wracamy teraz do głównej sali. Bardzo ciekawa jaskinia. Ma bardzo dużo korytarzy i odnóg. Razem z odkrywcą nowych partii Pawłem Sojką, eksploratorami, goprowcami i nurkiem jaskiniowym miałem okazję przejść nowe partie i zobaczyć to duże jeziorko. Tu istotna informacja. Obecnie wejście do nowych partii zostało zasypane, aby uniemożliwić wejście tam osobom niepowołanym i bez przeszkolenia. Jak wiemy, jest to miejsce bardzo niebezpieczne, dlatego nie chcemy doprowadzić do żadnej tragedii. Jeżeli chciałeś zwiedzić to miejsce, to na ten moment jest to niemożliwe.
Tak.
szóstego stycznia Paweł Sojka odkrył tu przejście do ogromnej sali, a nazwał je partiami Ady. Śmiało można powiedzieć, że jest to jedno z największych jurajskich odkryć ostatniego roku. Stare partie mają tylko dwieście dwadzieścia metrów, ale w połączeniu z tymi nowymi partiami myślę, że śmiało mogą mieć i ponad pięćset. Idziemy przekopanym korytarzykiem, a raczej pełzniemy nim. Jest tu dosyć ciasno. Widać, że jakieś już zwierzątko tu było.
Uwaga,
Nie fajnie by było przejść po tym główienku.
dobra, możesz iść. Nie, nie, idź, ja na końcu zamknę.
Główienko odłożymy na bok. Tu jeszcze chciałbym zacytować wam Pawła Sojka. W nowych ciągach jaskini Kryspinowskiej wszystko jest wielkie i majestatyczne, lecz czai się tam mnóstwo zagrożeń, które mogą w mgnieniu oka pozbawić życia nieostrożnego eksploratora. Partie te bowiem są niebezpieczne. Zawaliska, wiszące nad głową wanty i głębokie jeziorko są dużym zagrożeniem. Nie zaleca się tam wchodzenia, a zwłaszcza samemu. Posiadanie kasku na głowie jest absolutnym obowiązkiem, zapasowe źródło światła także. Trzeba na razie jednak poczekać i uzbroić się w cierpliwość. Jeśli komuś życie miłe, niech się na razie tam nie wybiera. Tu jest jedno z bardzo niebezpiecznych miejsc, troszkę zabezpieczone, ale nad głową wiszą kilkutonowe wanty, wszystko odspojone od stropu.
Uwaga na lewą ścianę, ona jest odspojona. Także idziemy przy prawej stronie i staramy się nie dotykać. Tam są dalej spojenia, także też ostrożnie. Najlepiej na lewym boku.
Zobaczcie, jak to wygląda. No nie jest ciekawie. Tutaj dosyć ciasny fragment, a przynajmniej góra. Trzeba zejść troszkę poniżej. I wchodzimy do jednej z większych sal.
W większej sali pierwszej niebezpiecznie, bo to już odpadło.
Aha.
Nie było. To, to całe odpadło, tam chyba też. To widzisz, że też zaraz odpadnie.
Wchodzimy do pierwszej większej salki. Tomek właśnie mówił, że tego ostatnio tu nie było.
Nie było.
Odpadło od stropu. Tamtych fragmentów też nie było, też odpadły od stropu. Tam widzicie taką wiszącą wantę?
Tu szczególnie.
O.
To wszystko zaraz też odpadnie, dlatego lepiej tu samemu nie przychodzić. Tu jeszcze jeden cytat eksploratora tych nowych partii, Tomka Tylka. Do każdego, kto wybiera się do tej samobójczej jaskini, mam do powiedzenia tyle. W środę osiemnastego stycznia byłem w Nowych Ciągach nagrać niebezpieczne miejsca. Dzisiaj, w niedzielę dwudziestego drugiego stycznia, już w pierwszej sali, licząc od wejścia, spadła szafa gdzieś o objętości trzech metrów sześciennych, przy głównej drodze do kolejnych sal. Jeśli ktoś dalej planuje się tam wybrać, polecam grube ubezpieczenie kupić, aby rodzina przynajmniej coś z tego miała. Mogę tylko potwierdzić, że faktycznie w wielu miejscach strop jest bardzo niestabilny i spękany, a ogromne płyty, które wiszą w zasadzie nad głową, no, dają bardzo dużo do myślenia. To jest jedna z pierwszych takich dużych komór.
To tu szybko przechodzi, tak?
Tu widzicie, to jest właśnie jedno z największych niebezpieczeństw. Jest pęknięcie na całej długości. Cały ten strop może w każdej chwili pyknąć w dół.
No bo, no bo widzicie, jakie to jest ogromne odspojone, nie?
No ale raczej nie jest do zabezpieczenia chyba.
No nie, to już nie, Nie ma szans.
Nie ma szans.
To są takie momenty, że nie, nie da się zabezpieczyć niektórych rzeczy tutaj.
Tu wisi wszystko na słowo honoru. Oprócz niebezpieczeństwa tu, to sama geologia tego miejsca robi zarąbiste wrażenie.
No jest ekstremalnie przez to.
Gdzieś w starych partiach są e, w ścianach amonity i belemity.
Są. Tam, gdzie byliśmy nad jeziorkiem, to coś, coś było.
Patrzcie, to wszystko wisi. Jak iść Takim miejscem to lepiej. Już taką wnęką, takim lejem. Wszystkie te komory powstały na szczelinach. Zresztą mieliście okazję to zobaczyć. Teraz idziemy taką ciaśniejszą szczeliną. Kurde blaszka. Wchodzimy do przeogromnej sali. Pierwsze widoki, pierwsze nagrania. Jesteście pierwszymi osobami, co w ogóle to widzą. Eksploracja to coś niesamowitego. Zobaczcie, jaka ta sala jest przeogromna. Kolejne pęknięcie w stropie. Przeogromna sala. Sala, w której się znajdujemy, ma dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, no z trzydzieści pięć metrów długości to lekką ręką. Szerokość sali jest koło dwudziestu metrów. Także to są naprawdę przeogromne powierzchnie. Idziemy dalej zobaczyć kolejne partie, aż dojdziemy do jeziorka. Artur z A K G wziął sprzęt do nurkowania, chce przenurkować syfonik w jeziorku. Wszyscy liczymy, że będą kolejne odkrycia. I trzymamy za to kciuki. Pod tym przełazem, jak widzicie, kolejna płyta rozwarstwiona. Przełazy między salami w niektórych miejscach są bardzo ciasne i tęższa osoba będzie miała spory problem. Dodatkowo nad tymi przełazami wiszą niestabilne płyty, a ich mocniejsze uderzenie może skończyć się tragicznie. To pokazuję wam, co jest na dole, ale to samo jest na stropie. Także wyobraźcie sobie, ktoś kaskiem ruszy. I doszliśmy do jeziorka. Artur wyciąga już sprzęt do nurkowania. Po przejściu wszystkich nowo odkrytych sal dochodzimy do ogromnego jeziorka. Plan był taki, aby Artur z A K G, który jest nurkiem jaskiniowym, przenurkował całe jeziorko i sprawdził, czy faktycznie są tam jakieś syfony i kolejne korytarze podwodne. Historyczna chwila.
Samo jeziorko ma trzynaście i pół metra długości. Średnia jego szerokość to cztery metry, a w najszerszym miejscu siedem i pół metra. W najgłębszym miejscu jeziorko ma metr siedemdziesiąt. Po przenurkowaniu okazało się, że jeziorko opada w ten sposób pod ścianę około cztery metry w głąb, ale jest tam gruzowisko i wszystko zawalone, a ogromna ilość mułu w zawalisku nie pozwala na dalszą eksplorację tego miejsca.
Widać, że to wszystko w dół schodzi. Jest gruba warstwa. Poczekajcie, spróbuję to wydobyć. Coś takiego mamy na dnie. Dużo takiego materiału zdeponowane na dnie. Im yy, bardziej się zanurzył po stoku, tym jest tego więcej. Takie popękane płaty na, yy, na dnie. Yy, widać, że to się chyba kontynuowało tam na większą głębokość, ale są duże zwaliska właśnie takiego materiału plus, plus kamień, no to tam się raczej nic nie zrobi z tego, co widzę. Schodzi w dół, tam do głębokości jeden przecinek osiem, zwęża się i niestety na tym koniec. Potwornie zawalony takim materiałem oraz y, kamieniami, więc...
My już wychodzimy z nowych partii. Tu jest właśnie to najgorsze przejście, które jest dosyć ciasne i nad przejściem wisi ogromna płyta. Tu jest jeden taki ciaśniejszy fragment. Zobaczymy. No tak, szerokość kasku.
Jeżeli film Ci się podobał, daj łapkę w górę i kliknij ten przycisk subskrybuj. Będzie mi bardzo miło. I to by było dzisiaj na tyle. Trzymajcie się. Pa! Tu istotna informacja. Obecnie wejście do nowych partii zostało zasypane, aby uniemożliwić wejście tam osobom niepowołanym i bez przeszkolenia. Jak wiemy, jest to miejsce bardzo niebezpieczne, dlatego nie chcemy doprowadzić do żadnej tragedii. Jeżeli chciałeś zwiedzić to miejsce, to na ten moment jest to niemożliwe.